Witam Państwa po przerwie w programie Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. A w naszym studio nowi goście, grupa trzech osób. Przedstawię najpierw pani Gosia Frydrychowicz. Dzień dobry. Pan Jan Synowiec i Piotr Sych.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z grupy, z klubu Mushinkan. Akcent dobry, panowie?
Bardzo dobry.
Tak, proszę powiedzieć, najpierw, najpierw powiemy naszym widzom o trzydniowych warsztatach dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego kwietnia. W ramach Dni Kultury Japońskiej, tak? W Muzeum Techniki i Komunikacji.
Tak, dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia zamierzamy zorganizować warsztaty kultury japońskiej w Muzeum Komunikacji i Techniki w Szczecinie.
Troszkę bliżej.
Będą to warsztaty dla osób od siódmego roku życia.
Czyli wszystkie dzieci, które ukończyły siódmy rok życia, i młodzież, i dorośli mogą brać udział w takich warsztatach.
Tak, tak, jak najbardziej zapraszamy każdego od siódmego roku życia. Podczas tych warsztatów osoby nauczą się podstaw języka japońskiego, podstaw kaligrafii, medytacji oraz szermierki japońskiej jaido.
I poznamy też kulturę i zwyczaje kraju kwitnącej wiśni.
Tak, zgadza się. Będzie troszkę ceremoniału, więc bardzo ściśle jest to związane z kulturą również japońską.
Więc jeszcze raz powtórzmy, dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego, gdzie?
W, mu- w Muzeum Komunikacji i Techniki w Szczecinie.
Zapraszamy wszystkich od siódmego roku życia. A ja teraz mam takie pytanie do pani. Pani jest tam na samym końcu. Kiedy pani zainteresowała się najpierw walką, czy najpierw kulturą Japonii?
Najpierw była kultura Japonii, ale to było związane z walką.
A kto było związane? Widziała pani walkę, czy miała pani um, okazję wziąć w niej udział?
Nie, często oglądałam turnieje kendo i zainteresowałam się przez to...
Ale gdzie? W telewizji nie pewnie.
Nie, w internecie. I zainteresowałam się przez to jajto, bo można ćwiczyć w Szczecinie.
Czyli najpierw, najpierw te sztuki walki, tak? Ta sztuka walki, później, później kul- zainteresowanie kulturą samej Japonii.
Tak.
Był ktoś z was w Japonii?
Nie.
Szykujecie się pewnie do wyjazdu?
Tak.
<laughs> Dobrze, no ja w tej chwili... A skąd u panów zainteresowanie właśnie Japonią? Bo to pewnie w takim szerszym już aspekcie, prawda? To nie sama walka, ale pewnie dużo o Japonii też wiecie.
Jeżeli chodzi o moją osobę, to właśnie też podobnie, przez kendo to wszystko się e, zaczęło.
Ale ktoś był inicjatorem, czy też tak w internecie gdzieś klikaliśmy i jest jakiś fajny film, jakaś fajna walka?
Kolega, kolega.
Kolega, a w twoim wypadku?
W moim wypadku to było tak, że byłem młody, piękny jeszcze i zacząłem czytać komiksy japońskie, oglądać anime i zacząłem szukać sztuk walki jakichś niecodziennych. Trafiłem na kendo, ale jednak zostałem przy jaido i tak już zostało. To się ciągnie już od paru lat ładnych.
Jak, jak często ćwiczycie?
W tej chwili są treningi raz w tygodniu,
Grupa ile liczy osób?
około pięciu, o ile się nie mylę. Stale ćwiczy pięć osób, regularnie powiedzmy.
Czyli między sobą walczycie, nie ma jakichś tam stałych sparring partnerów, że tak się wyrażę?
W jaido, w tym co my ćwiczymy, nie ma bezpośredniego kontaktu. Czasem tylko, żeby przybliżyć pewne elementy, robimy ćwiczenia z partnerem, ale trening jaido nie polega na bezpośredniej walce.
A czy jest jakiś specjalny ceremoniał przed walką i po?
Tak, jest, jest specjalny ceremoniał przed treningiem. Najpierw
Czyli w czasie treningu też go zachowujecie, tak?
tak, ca-, cały trening staramy się już wchodząc na salę do ćwiczeń, zachować powagę, zachować odpowiednie podejście do tego i od momentu wejścia praktykujemy ceremoniał i to już się ciągnie przez cały trening.
A stroje?
Stroje. Stroje to jest tak, jest to bluza tu u góry, yy, taka długa mniej więcej.
Czyli to nie jest całość, tak? To jest, to jest taka...
Nie, nie, to są trzy elementy mniej więcej.
Mhm.
To jest bluza, poniżej mamy pas, pas, który podtrzymuje tą bluzę, bardzo podobny do zwykłego paska, yy, ale trochę inny i
Czy też kolory, tak jak w karate, się zmieniają tego pasa, czy zawsze jest czarny?
w jaido, w karate i w innych sztukach walki są różne kolory, które reprezentują poziomy.
Poziomy, e, tak, zaawansowane.
Tak, w jaido tego nie praktykujemy, no po prostu nie ma tego.
A po czym poznać, czy ktoś już jest zaawansowany, biegły w sztuce, żeby mu się nie narazić, czy...
Najłatwiej, najłatwiej to poznać patrząc na osobę podczas treningu, bo widać, czy ta osoba potrafi zachować się na sali, e, czy...
Po tym widać, po zachowaniu w czasie treningu, czy on już jest biegły w tej sztuce, czy nie?
Tak, tak. Tak, naprawdę to widać.
Te osoby, które dobrze, dobrze, dobrzy już są w tym kendo, są wyciszeni bardziej, bardziej spokojni.
W kendo też my ćwiczymy jaido, przypomnę. Tak, na pewno to wpływa na takie podstawowe elementy życia, powiedzmy. E, Ćwiczymy oddech, ważny jest oddech podczas ćwiczeń, ważne jest opanowanie, bardzo ważne jest opanowanie, szczególnie podczas pokazów, podczas turniejów, które też się odbywają. Na turniejach nie walczymy ze sobą, przypomnę. Tak, i to się przydaje w codziennym życiu.
W języku japońskim jest to kokoro, duch, ciało, umysł.
Ta symbioza, ta, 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 ta współpraca.
Tak, tak, zgadza się.
Dobrze, no jeżeli już o pokazie mowa, to zapraszamy. Pokażcie nam, na czym polega ta sztuka walki.
Dobrze. No to najpierw zaprezentujemy y, podstawowe formy jaido. Zaprezentuje Janek oraz Gosia. Y, ja może najpierw opowiem, wezmę tylko miecz sobie.
Powiem może najpierw tak ogólnie o jaido. Jaido to jest czysto japońska sztuka walki, polegająca w skrócie na wyciągnięciu miecza i zadania cięcia w jednym płynnym ruchu. Na treningu ćwiczymy kata, formy. Są to określone sekwencje ruchów odpowiadające określonym sytuacjom. W tej chwili powiem tak może, Janek oraz Gosia wykonują ceremonię ukłon do miecza, który wykonujemy przed każdymi ćwiczeniami, przed turniejem, przed pokazami, także przed treningiem. Jest to pe- pe- pewien element ceremoniału, który wywodzi się z Japonii, jak cała ta sztuka. W jaido, jak już wcześniej wspominałem, używamy strojów odpowiednich. Jest to bluza, pas oraz szerokie spodnie. To są spodnie, to nie jest sukienka, wbrew pozorom. Oprócz tego używamy mieczy. Miecze są różne. Gosia na przykład używa miecza bambu, y, drewnianego. Y, jako osoba początkująca. Osoby początkujące jeszcze nie używają ostrych ani nieostrzonych nawet mieczy. Używają po prostu drewnianych mieczy, żeby było bezpieczniej i lepiej. Janek na przykład używa miecza aluminiowego jajto. Jest to specjalny miecz do ćwiczenia jaido. Jest on nieostrzony, ale wszystko oprócz tego wyglądem, jak i wagą, wszystkimi elementami przypomina miecz japoński katana. Osoby, które już są, mają wyższy poziom, są w pewnym sensie mistrzami, używają mieczy ostrych do codziennych ćwiczeń. Wymaga to dużego opanowania, dużej precyzji i niestety trzeba dużo umieć, żeby mieczem ostrym dobrze, dobrze władać, żeby sobie samemu krzywdy nie zrobić. Trening jaido polega na, jak już wspomniałem, wykonywaniu form, określonych ruchów. Ćwiczący robią to sami, nie ćwiczymy z partnerami. Tak jak właśnie teraz prezentuje, prezentuje Janek z Gosią. Janek wykonał właśnie teraz odpowiednią technikę, teraz Gosia wykona następną technikę i tak mniej więcej wygląda trening. W jaido oprócz tego są turnieje. Polegają one na tym, że na dwóch osobnych polach wychodzą osoby i wykonują określone pięć form, pięć układów ruchów i komisja złożona z, z sędziów, trzech, ocenia poprawność techniczną, ducha walki oraz taki ogólny, ogólne to, co mogą z tego wynieść jako komisja sędziowska. Wówczas podnoszą odpowiednią flagę i odpowiednia osoba wygrywa.
W Polsce są Mistrzostwa Polski w jajdo, są Mistrzostwa Europy w jajdo. Jako klub mamy niemałe osiągnięcia. Na przykład jesteśmy pierwszymi drużynowymi mistrzami Polski w jajdo właśnie. No i nie wiem, co tu więcej powiedzieć.
To dziękujemy bardzo za pokaz. Myślę, że...
Jeszcze teraz koledzy dokończą pokaz, yy, można sobie popatrzeć w ciszy, pokontemplować.
Mhm.
Yy, kiedy Janek z Gosią skończą pokazywać nam formy, yy, ja z Jankiem zaprezentujemy interpretację form. Pokażemy trzy formy. Ja będę starał się unieszkodliwić Janka w taki sposób, żeby mu nie zrobić krzywdy, tak żeby tylko pokazać, jak to może wyglądać, jak wyglądają, jakie, jakie sytuacje będą odpowiadać tym formom, które wykonamy. Następnie pokażę te formy sam, tak jak normalnie praktykuję je się w trakcie treningu.
Już możecie się zmieniać, tak? Proszę. Mhm. I to jest już kończą, kończące, tak? Ten...
Teraz... Halo? Dobrze. Teraz wykonują ceremonię końcową. Ukłon, który wykonuje, wykonujemy po zakończeniu wszystkich form, po zakończeniu ćwiczeń. I tak on wygląda. Jest, jak widać tutaj podczas robienia form byli bardzo skupieni, bardzo chcieli ładnie się zaprezentować, a podczas ceremonii starają się również ładnie wypaść i zrobić to jak najbardziej poprawnie.
To zapraszamy teraz pana. Może pani komentować to, co widzimy w studiu? Co panowie teraz robią? Proszę tam.
Panowie się teraz przygotowują, ale sądzę, że jestem zbyt mało przygotowana, żeby opowiadać, co dokładnie robią.
Ale to jest normalne takie, to są normalne takie ćwiczenia, tak? Wykonywane podczas każdego treningu?
Mm, To, co teraz y, chłopcy robią, to zaprezentowanie, na czym polega dana forma, żebyśmy wiedzieli, dlaczego tniemy w ten sposób i co to ma na celu.
A czy ułożenie rąk, nóg to też ma znaczenie?
Wszystko tutaj ma znaczenie, wszystko musi być na dobrej pozycji, wszystko ma być w porządku.
Czyli to ma swój ciąg taki, tak? Na wszystko musicie zwracać uwagę, od początku do końca, tak?
Tak.
A może o samych, my będziemy oglądać tutaj pokaz panów, może o samym mieczu katana, tak? Nazywa się? Miecz.
No tak, katana. Mm, tutaj koledzy mają jajto, czyli miecz nieostrzony.
Mhm.
No i takimi się też posługujemy na treningach.
Ciężki taki miecz jest do utrzymania dla, dla kobiety?
No zdecydowanie cięższy od miecza drewnianego.
Więc to też pewnie kosztuje jakiś wysiłek, prawda?
No, no kosztuje.
Można sobie zrobić krzywdę? Można, przy nieuwadze. Na treningach często to się zdarza?
No oczywiście. Nie, ponieważ nie, nie ćwiczymy w sparingu.
Więc jesteście ostrożni.
Tak.
Wyjeżdżacie na jakieś zawody międzynarodowe? Czy na razie to jest, koncentrujecie się w Polsce na rywalizacji?
Bywa, że gdzieś koledzy wyjeżdżają, no ja jako, że stażem jestem krótko, to jeszcze nigdzie nie byłam, ale myślimy o tym, żeby jeszcze gdzieś pojechać.
Krótko to znaczy ile? Ile pani trenuje?
No jestem około roku.
Około roku. Mhm. A panowie?
Panowie dłużej.
Ile?
Piotrek nie wiem ile, ale wiem, że Janek około trzech lat.
Mhm. I to też już jest kończenie, tak? Pokazu?
Jeszcze nie.
Wie pani, jaka jest historia tego stylu walki? Od y, ile pewnie tysięcy lat? Setek? W Japonii jest popularna?
No bardzo długo, ponieważ za czasów samurajów trzeba było się doskonalić, jak zabijać, żeby unieszkodliwić przeciwnika.
Mhm.
Tak więc długo. Chociaż nie jest to bardzo popularny sport w Japonii.
Nie jest bardzo popularny?
Nie bardziej jest popularny kendo, które trenują w szkołach.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Pokaz się zakończył, imponujące. Zapraszam panów do nas z powrotem. Dziękujemy bardzo. Ja Państwu tylko przypomnę na sam koniec, że Dni Kultury Japońskiej w Muzeum, w Muzeum Techniki i Komunikacji dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego kwietnia. Wszystkich Państwa zainteresowanych też tym pokazem w naszym studiu, ale też chcących zgłębić kulturę kraju kwitnącej wiśni, zapraszamy właśnie na, na warsztaty, na, no, na zapoznanie się z, z kulturą szeroko, szeroko rozumianą. Ja dziękuję Państwu. Przypomnę tylko, że w studiu naszymi gośćmi była Gosia Frydrychowicz, Jan Synowiec i Piotr Sych. Dziękujemy uprzejmie, widzimy się po przerwie.
Witam Państwa po krótkiej przerwie w programie Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. A goście u nas zmieniają się, teraz goście muzyczni. Jak co tydzień jest u nas gościem Waldemar Kulpa i Mario Cordina. Witam Panów bardzo serdecznie.
Witamy.
Dzisiaj powiemy coś o Hit the Road
Witamy. No właśnie, Hit the Road to taka impreza, która w podtytule ma muzyczne podróże od października, dokładnie, od października dwa tysiące jedenastego roku podróżujemy w klubie Rocker po całym świecie.
po całym świecie. Przypomnijmy, że to dziesiąta edycja, prawda? Hit the Road.
Dokładnie. Z założenia miały się odbywać te spotkania raz w miesiącu, ale bywa tak, że wakacje czy jakieś tam inne okresy powodują to, że ta, ta przerwa między kolejnymi edycjami jest troszeczkę większa. Zaczęli...
Powiedzmy, gdzie byliśmy do tej pory, bo byliśmy Afryka, Ameryka Południowa.
Tak, Afryką rozpoczęliśmy i w ogóle ta impreza powstała właśnie w taki sposób, że Leszek Wiśniewski, muzyk zespołu Sambal, e, zrobił projekt afrykański i przyszedł do Rockera, aby...
I spytał, czy chcecie.
No właśnie, czy chcemy Afrykę? Spodobało nam się to i po licznych dyskusjach stwierdziliśmy, że będziemy robić to już jako cykl. Będziemy podróżować po prostu po, po całym świecie i...
I nie tylko Afryka, bo inne regiony świata też mają swoją muzykę, prawda? Interesującą, inspirującą.
Dokładnie, to znaczy sama impreza nie polega tylko na no, odtwarzaniu muzyki, ale założyliśmy sobie tak, że zawsze na imprezie witamy właśnie ludzi muzyką na początku zazwyczaj jakąś taką ludową, rdzenną. Puszczamy na ekranach różne slajdy z wycieczek, z wypraw. Później gra na żywo muzyk albo, albo zespół. W przerwach ludzie są częstowani różnymi potrawami z danego regionu świata. No i na końcu to wszystko kończy się zabawą tak naprawdę.
Czyli świat artystyczny może się spotkać, tak? Bo, bo mogą się spotkać też fotografowie, wyobrażam sobie, tak? Pokazując slajdy.
Tak.
Spotyka się artysta zafascynowany daną muzy- muzyką danego regionu i później umila nam wieczór muzycznie.
Dokładnie.
Podróżnicy opowiadają o tym, co widzieli, co zwiedzili, co warto zobaczyć.
Ta impreza przyjęła się bardzo szybko, ponieważ no, podróżujemy, jeździmy na wakacje, czasami się uda wyjechać raz, dwa razy do jakiegoś fajnego kraju i jest tęsknota. Siedzimy w domu z pilotem, włączymy sobie te telewizję, włączymy jakiś podróżniczy kanał i oglądamy.
O, jest.
I to właśnie ta impreza jest taką audycją na żywo. Audycją na żywo, w której można obcować, pooglądać różne fajne zdjęcia, ale przede wszystkim wczuć się. Wczuć się w tę muzykę, która leci, popróbować potrawy, również porozmawiać z tymi bohaterami, którzy, którzy właśnie pochodzą z danego kraju.
Bo takich gości też mamy, prawda?
Bo takich gości mamy, ale też mamy ich znajomych, kolegów, którzy mieszkają w Szczecinie, czasami przyjeżdżają i są na tej imprezie.
Była już Dominikana, był Meksyk, była Ameryka Południowa, jak wspomnieliśmy. Teraz czas na...
Najbardziej liczną chyba publicznością to w lutym tego roku dzięki zespołowi Hajdamaki na Ukrainie. Druga taka bardzo, bardzo liczna publiczność to była Hiszpania w ubiegłym roku. No, jak na poniedziałek na Ukrainie trzysta osób, a na Hiszpanii dwieście pięćdziesiąt, to jest bardzo duże zainteresowanie tym cyklem na pewno.
Czyli w poniedziałki.
W poniedziałki mniej więcej raz w miesiącu, ale mówię, czasami są, są większe przerwy. I od godziny dziewiętnastej startujemy, a kończymy wtedy, kiedy publiczność wychodzi do domu.
Od godziny dziewiętnastej. Kiedy ma dość, a dość ma bardzo późno.
Dosyć. No.
<laughs> W tym roku Malta, dziesiąta edycja.
No, Malta.
I to właśnie nasz gość, Mario.
No, no co mam powiedzieć? No, ja miesz- mieszkam tutaj w Szczecinie długo e, i pierwszy raz będę coś takiego robił, to szczerze mówiąc.
A jesteś z Malty?
Jestem z Malty.
To już mi tłumaczy skąd, bo mia- moje kolejne pytanie miało brzmieć, skąd zainteresowanie muzyką maltańską.
No właśnie, nie, skąd to przez pana tutaj? <laughs> In, inaczej, e, powiem tak. E, Jeżeli chodzi o Malta, to ona jest jedna z najstarszych kultur, które mamy w Europie, nie? I to jest taki, takie bardzo trudne zadanie w ogóle, żeby to wszystko tak w ciągu tam parę piosenek tak jakby każdy okres, tak, tak, tak.
Przybliżyć. Mhm.
Tak. Ale, ale fajna frajda, jakieś parę prób już robiliśmy, także zaczyna to wszystko tak jakby brzmieć. Filmy puszczam moje, no akurat slajdy, które tam będą, sam tu robiłem. Eee, no i co, jedzenie też trochę tam <laughs> machałem ręką.
Ale podpowiadasz kucharzowi jakieś tam specjały kuchni maltańskiej?
A
Wcześniej uzgadniacie?
no, właśnie dzisiaj e, to robiliśmy i, i będzie bardzo pyszne.
Tak, ustalacie, podpowiadasz.
Pole-
Ale sam umiesz gotować, czy do mamy dzwonisz i mówisz, mamo, do siostry, pomóż?
No, no jest jak zawsze, no sam gotuję, e, no pomocy zawsze są, no za, telefon do przyjaciela zawsze się przyda, nie?
Telefon do przyjaciela się przyda. Malta będzie pewnie nie jeden raz. No to jest cykl, wiemy, że przedstawiamy co jakiś czas, ale czy Mario zostanie z nami dłużej, czy tylko w poniedziałek?
To znaczy, jeśli chodzi o Hit the Road, to na pewno w poniedziałek. Natomiast Mario pokazuje się również nie tylko na imprezie Hit the Road, ale jest muzykiem, wokalistą wielu różnych fajnych zespołów, między innymi Szkambo Mambo, który jest bardzo znany w Szczecinie, w Polsce i na świecie.
Skam.
I Mario pokazuje się w wielu, wielu miejscach i myślę, że Szczecin będzie z Maria dumny.
Tak, tak, ale ja pytam, czy my w Szczecinie możemy tylko zobaczyć w poniedziałek yy, taka okazja, czy
Jeśli chodzi o Maltę? Tak, tak. Póki co ta impreza, to znaczy być może kiedyś ta impreza po wielu już od tych odcinkach wyjdzie gdzieś na zewnątrz. Będziemy te, te imprezy pokazywać również gdzieś w kraju, na dużych imprezach, bo jest zainteresowanie takim cyklem. Zresztą zanim powstał Hit the Road, już w kontrastach, jak prowadziłem imprezy Klub Tropicana, tam pokazywaliśmy kultury właśnie krajów latynoamerykańskich i to było dość często, bo, bo przyjeżdżali też goście z różnych krajów, przyjeżdżał konsul z Kuby, z Warszawy na przykład na imprezę. Gotowaliśmy, pokazywaliśmy tańce, pokazywaliśmy muzykę i jeździliśmy również z tymi wszystkimi imprezami po kraju, na, na różne imprezy, na dni miast, więc myślę, że to nie jest jakaś odosobniona impreza, która gdzieś tutaj w Szczecinie sobie się zakorzeni, jest tylko raz tam na miesiąc. Myślę, że są to fajne imprezy, zlepki kulturowe, które możemy pokazywać ludziom, żeby poznawali kulturę innych narodów.
Jeżeli chodzi o mnie, to jest tak, rzeczywiście ekipa, która będzie ze mną grała, e, to są Polacy, e, które pierwszy raz mieli w ogóle do czynienia z, z czymś e, takiego.
z muzyką maltańską?
No tak. I, i powiem tak, że jeżeli robiliśmy próbę, jeżeli już mamy ten materiał zrobiony, no to zobaczymy, jak idzie w poniedziałek, ale jestem bardzo taki pozytywny nastawiony. To wiem, że Szkambo Mambo będzie po maltańsku, nie? No nie wiem.
Wszystko zapowiada się bardzo dobrze, próby się udają. Gdzie ćwiczycie?
Udają się.
Powiem szczerze, że próby się udają tyle, że nawet wczoraj na YouTubie można było obejrzeć kawałek tej próby i była bardzo radosna.
Obejrzysz kawałek, jest, tak jest.
Ja to w nocy po raz pierwszy obejrzałem, bardzo się ucieszyłem. Puściłem to oczywiście dalej. No i fajnie, że można właśnie podejrzeć takie próby z uśmiechem i myślę, że to, to jest przyczynek do tego, że wiele osób się tym zainteresuje i przyjdzie na imprezę w poniedziałek do Rockera.
A rozumiem, że próby w klubie Rocker.
No nie, no nie, to, to klub, próby robimy tam u mnie.
Nie?
E,
Myślałam, że sprawdzacie już akustykę, wchodzicie tam już z
To przed samą
no na pewno, no na
instrumentami przed samą.
imprezą na pewno, tak.
Mhm.
pewno, ale to, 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 to próbę lepiej nie w rockerze <laughs> robić. Lepiej robić tak na, u nas, no, u nas w studiu po prostu to robimy. No, i, mogę powiedzieć, że właśnie ciekawe to jest, że nasz, nasza sala prób to jest inkubator kultury.
Cieszymy się bardzo.
W, no, także to też jest ciekawa rzecz, nie? E, Oni wspierają i będą też w poniedziałek.
Cieszymy się bardzo, że możemy gościć Mario w Szczecinie. Będziemy mogli zobaczyć w poniedziałek cały występ, pokazy, slajdy, jedzenie. Tańce też, nie?
Tańce też, bo muzyki będzie dużo.
Będzie dużo, mam nadzieję, że ja też będę tańczył. Chociaż będą też maltańskie drinki, I mam nadzieję, że też to mi pomagają trochę tańczyć.
Także publiczność pewnie będzie bawić się.
<laughs>
My zapraszamy Maltę do, do Szczecina, a Malta zaprosi Szczecin do siebie.
No na pewno, parę osób już byli. A właśnie ciekawość to jest tak, że ta ekipa, która ze mną grała, byli na Malcie. Tak się okazało, nie?
Także cudowna współpraca się zapowiada.
Tak.
Proszę Państwa, zapraszamy wszystkich w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej do klubu Rocker na koncert Mario i zespołu. Muzyka maltańska, wieczór maltański. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Gośćmi w naszym studio był Waldemar Kulpa i Mario Cordina. Dziękuję serdecznie. To byli ostatni goście w naszym studio. Ja żegnam się z Państwem. Widzimy się ponownie w poniedziałek, a ja życzę Państwu miłego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.